Cześć kochani, odzywam się do Was po dłuższej przerwie. Bardzo dawno nie było żadnego vloga. Kurde, nigdy nie wiem, gdzie patrzeć w ten telefon. Powinnam patrzeć chyba tutaj, w prawy górny róg, żebyście patrzyli na mnie, a ja na Was, a nie gdzieś mi oczy błądzą. W każdym razie powiem Wam, no długo vloga nie było. Trochę ostatnio się u mnie w życiu podziało. Najpierw byłam na urlopie, więc wiecie, było super, wspaniale. Byłam we Włoszech, wypoczęłam. Piękne miejscowości, super, powiem Wam, wrażenia. Miejscowości bardzo mi się podobały, architektonicznie naprawdę super. Mam nadzieję, że kiedyś tam jeszcze powrócę. Natomiast druga część czerwca skończyłam na antybiotyku z zapaleniem oskrzeli. Niestety też podziało się u mnie źle. Mój tata trafił do szpitala, jest po operacji, miał złamane udo w dwóch miejscach, plus uszkodzoną panewkę w miednicy. Także w tej chwili, wiecie, musi leżeć, musi się oszczędzać. No wiadomo, jak to starszy człowiek, on nie lubi, on by już poszedł coś robić, najlepiej drewno porąbać. Ja mówię do niego, słuchaj, masz jeszcze cztery tygodnie leżenia, później jakąś rehabilitację trzeba ci załatwić, żeby ta noga i biodro wróciło do w miarę sprawności. Natomiast wiecie, jest to bardzo niecierpliwy człowiek, on nigdy w życiu nie leżał, zawsze pracował, zawsze coś robił. No a niestety tu ma przymusowe leczenie, także wiecie, dzwonię, w miarę możliwości jeżdżę, zaglądam, co tam u rodziców. No bo wiecie, to już są starsze osoby, więc trzeba im też pomóc od czasu do czasu, takich, wiecie, zwykłych, codziennych rzeczach. Także dzieje się u mnie ostatnio w pracy też sporo obowiązków i wiecie, ludzi mnóstwo, bo to jest okres wakacyjny, więc przyjeżdżają też turyści, zwłaszcza że ja mieszkam w takim, wiecie, rejonie turystycznym, więc naprawdę jest bardzo dużo ludzi. Czasami wracam tak zmęczona, że nie mam siły ręką, nogą ruszyć, ale wiecie, ja nie narzekam, zawsze może być gorzej. Ja tam lubię, jak jest ruch, coś się dzieje, a nie człowiek siedzi dwanaście godzin, dajmy na to, w pracy i czeka, czy ktoś przyjdzie, zajrzy, czy coś kupi, czy chociaż przyjdzie pogadać. E, także ja się cieszę, że jest ruch, bo to wiecie, i wiadomo, kasa później inna i czas szybciej leci. Pokażę Wam za chwilę to, co mam dzisiaj na śniadanko. Zwykłe kanapeczki, ale ja takie chyba najlepiej śniadania lubię. Muszę się wybrać na zakupy. Tak patrzę w bok, bo tu mam okno i tak, wiecie co, pogoda nie nastraja, jest zimno, wieje, ale dobrze, że chociaż jeszcze deszcz nie pada, bo muszę się wybrać na ryneczek po jakieś zakupy, po jakieś warzywa, bo powiem Wam, że wczoraj poszłam po pracy na Auchan, bo galeria jest, wiecie, połączona z Auchan i przeżyłam szok, bo tam praktycznie nie było żadnych warzyw. Chciałam jakiś pomidor, ogórek, a tam zupełnie nic nie było, więc no nie czeka mnie dzisiaj wędrówka. Mam dzisiaj jeden dzień w tygodniu wolny, następny dzień to niedziela, ale wybieramy się do rodziców. E, także wiecie, muszę trochę poogarniać, posprzątać, zrobić jakiś obiad na dwa trzy dni, e, bo kolejne dni niestety jestem praktycznie codziennie w pracy, więc wiecie, no trzeba jakoś ogarnąć życie.
Także na razie, kochani, zmykam, idę jeść śniadanie i później pewnie Wam coś jeszcze pokażę. No i kochani, wróciłam. Wróciłam, miałam iść tylko na ryneczek, natomiast na ryneczku okazało się, że ten warzywniak, do którego ja lubię zaglądać, niestety dzisiaj jest zamknięty. Wydaje mi się, że moja ulubiona sprzedawczyni poszła na urlop, więc no niestety musiałam trochę dalej pogonić i zaszłam aż do Biedronki. Natomiast mam tu kilka rzeczy, wiecie, spożywczych, ale i przy okazji trochę z chemii. Zawsze coś tam, wiecie, przytarmoszę z tego sklepu. No i tak, płatki z Biedronki, wiadomo, te moje ulubione duże, ja je lubię. Jak tylko widzę, że są dostępne w sklepie, kupuję. Mam tutaj dwa opakowania. Odświeżacz powietrza. Generalnie ja taki zawsze odświeżacz stawiam sobie do toalety i muszę przyznać, że one się całkiem fajnie sprawdzają. Ten zapach jest wyczuwalny. Ja mam toaletę też bardzo malutką, więc wiecie, nie potrzebuję nie wiadomo jak mocnych tych odświeżaczy. I tu mam zapach egzotycznych owoców. A co? Niech będzie trochę y, takiego rajskiego zapachu. Ściereczki Zosia Samosia, tu jest cztery sztuki, mają nie zostawiać farfocli, więc zobaczymy. No i wiecie, takie ścierki zawsze się przydają, czy w kuchni, czy w łazience, do przetarcia, do zmywania. Także okej. No i oczywiście trochę spożywki. Serek wiejski. Ja lubię serek wiejski, może go zabiorę sobie jutro do pracy na śniadanko. Oczywiście papryka czerwona, zawsze na kanapkach u mnie musi być jakieś warzywko. Ogórki na dzisiejszą mizerię do obiadu. Tutaj mam jeszcze brokułka. U mnie zielsko po prostu musi być. Chlebek razowy i tu wzięłam jeszcze dwie buły, jakby ktoś chciał na kolację. Pomidorki malinowe. No i tu mam jeszcze, kochani, bananki. Banany też oczywiście u mnie dość często goszczą w kuchni. I powiem Wam, że znalazłam maseczki w płacie właśnie w Biedronce. I teraz tak, tam było kilka różnych chyba rodzajów, chyba cztery. Natomiast ja nie brałam ani oczyszczającej, ani jakiejś rozświetlającej. Wzięłam sobie typowo nawilżającą z czarną owcą. I to jest oczywiście, widzę, seria Be Beauty. I druga jest sówką regeneracja. Ja niestety po wakacjach mam skórę bardzo mocno przesuszoną. Powiem Wam, że po raz pierwszy w życiu schodziła mi skóra z twarzy po opalaniu, co mi się nigdy w życiu nie zdarzyło. Nawet kremy z filtrem za bardzo mi nie pomogły. Natomiast buzia, wiecie, jest sucha. Staram się w tej chwili ją mocno nawilżać. No ale wiadomo, wróciłam do pracy w klimatyzowanym pomieszczeniu i tam buzia moja cierpi. Ale powiem Wam, że jeszcze były maseczki, że tak powiem, skitrane gdzieś z tyłu właśnie za tymi wszystkimi kosmetykami. Więc oczywiście to pudełko sobie przyciągnęłam bliżej i okazało się, że to jest pielęgnacja koreańska. I mam tu też cztery różne, różne maseczki. Przede wszystkim ukojenie, nawilżenie, rozświetlenie. I są to typowe maski z Korei.
Nie mam pojęcia, też nigdzie nie widziałam u dziewczyn na kanałach, żeby coś takiego pokazywały. I pierwsza jest z wodą lodowcową i mangostanem, ukojenie, nawilżenie. Następna jest z liczi i jest rozświetlenie i nawilżenie. Bardzo ładnie wyglądają te opakowania. Pakapaja jest wygładzenie i nawilżenie. I została mi brzoskwinka, nawilżenie i miękkość. Także same jak widzicie nawilżające, żadnych oczyszczających. Ja jak potrzebuję oczyszczenia, to robię w tej chwili tylko peeling i nic więcej. Także takie zakupy przytarmosiłam z Biedronki. No a teraz, kochani, biorę się za robotę, bo już jest godzina trzynasta trzydzieści. Pół dnia zmitrężyłam. Daleko jednak mam do tej Biedronki, wiecie, w jedną, w drugą stronę. Jeszcze jak się znajomych po drodze spotka i chwilę z nimi pogada, to czas pędzi jak oszalały, więc zabieram się za robotę. Muszę posprzątać w kuchni, zrobić obiad, wstawić jeszcze jakieś pranie. Muszę sobie zrobić pazurki, bo powiem Wam, że ta hybryda trzy w jednym z Pierre René niestety nie jest zbyt dobra. Niby wiecie co, ją się szybko nakłada, bo nie trzeba tak długo siedzieć i trzymać w lampie, nie ma, wiecie, tam bazy, nie ma topu, jest tylko sam ten lakier. Natomiast on mi po dwóch, trzech dniach schodzi, paznokcie są bardzo miękkie, nieodporne na stukanie, na jakieś, wiecie, pęknięcia, zarysowania. Także muszę siąść i zrobić sobie jeszcze dzisiaj po południu paznokcie, no bo jak pójdę jutro do pracy z takimi białymi końcówkami, to mi się bardzo nie podoba, także muszę się zabrać jeszcze po południu za pazurki, a to wierzcie mi, trochę czasu też pochłania. Później się, kochani, do Was odezwę. Widzicie, tyle do Was gadałam i zapomniałam pokazać, że przytermosiłam jeszcze dwie książki. Od czasu do czasu, wiecie, jakąś książkę lubię sobie kupić i mam tu dla siebie Nicholas Sparks od pierwszego wejrzenia. Bardzo lubię tego autora i myślę, że książeczka będzie bardzo przyjemna do czytania. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także cena, wiecie, rewelacja jak za książkę. I mam tutaj Remigiusza Mroza, hashtag. Myślę, że ja z przyjemnością też przeczytam, ale mój mąż też lubi takie książki, więc myślę, że skorzystamy na tym podwójnie. No i moja matula też pewnie przeczyta, bo ona lubi, wiecie, jakieś tam sensacje, kryminały i tym podobne książki, jeśli chodzi o tematykę. A, także myślę, że skorzystamy na tym. No i fajna cena w, właśnie w książki była w Biedronce, także dlatego sobie kupiłam. No i zobaczymy, czy będą mi się podobały. Teraz już uciekam, idę się brać za robotę. No i w końcu się doczekałam. Mój piękny jaśmin kwitnie. Uwielbiam ten krzak. To jest zapach mojego dzieciństwa. Zawsze mi się bardzo dobrze kojarzy. Szczególnie jak patrzę na niego, to przypomina mi się moja kochana babcia. A także mam sentyment do tego krzaczka. Powiem Wam, że on ma kilka lat i bardzo się cieszę, bo w tym roku ma również dużo kwiatów i one mają piękny, słodki zapach.
Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu, ale pewnie większość z Was wie, jak pachnie jaśminowiec. Przychodzę do Was, kochani, pogadać. Jestem z drugiej strony aparatu, <laughs> nie widzicie mnie w tej chwili. Jakiś czas temu ja Wam wspominałam, że robię remont kuchni i łazienki i powiem Wam, że to był taki już generalny remont. Jestem zadowolona, praktycznie mam już wszystko wykończone tak, jak powinno być. Zmieniłam sprzęt, zmieniłam troszkę ustawienie. W tej chwili mam kuchnię bardziej ustawną, co mnie naprawdę cieszy. Mam też nowy stół, miałam taki wąski, długi, nie wiem, tam w niektórych vlogach on się przewijał. Natomiast ciężko było, wiecie co, przy nim siąść i zjeść obiad w trzy osoby, a cztery to już było po prostu niemożliwe. Więc kupiłam duży stół rozkładany oczywiście w kolorze białym. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, jak na razie mi się podoba, no ale zobaczymy na dłuższą metę. No i do niego zostały mi trzy taborety, które sobie kupiłam wcześniej. Przydałby mi się jeszcze jeden, ale nie wiem, czy mi się uda jeszcze dokupić w tym sklepie, w którym kupiłam. Także na ścianach pojawiły się zupełnie nowe kafle. Mam te meble, które miałam, ja ich nie zmieniałam, miałam drewniane meble, więc szkoda było mi ich po prostu wyrzucać. No i powiem Wam, że koszty po prostu były ogromne. Ja nie spodziewałam się, że aż tak mnie to wszystko po prostu wyniesie, że robocizna to jedno, wiedziałam, ile muszę się przygotować. Natomiast powiem Wam, że wykończenie, wszystkie materiały to jest po prostu kosmos. No i widzicie, tu mam w tej chwili cały blat roboczy, oczywiście jak zwykle w kuchni, nie mam jeszcze pomysłu, gdzie to wszystko pochować. Być może gdzieś te wszystkie pojemniki stąd kiedyś znikną, ale to dopiero w późniejszym czasie. A tu mam oczywiście ogromniastą lodówkę, którą właśnie zmieniliśmy. Stwierdziłam, że taka dwuszufladowa zamrażarka jest dla mnie za mało, więc mam dużą w tej chwili z trzema pojemnikami i powiem Wam, że jest całkiem ok. Mam w tej chwili bardzo jasne kafelki, pojawił się okap nad kuchenką, nad tą starą nie miałam. I tu jeszcze musi Pan do mnie wrócić, żeby mi obudować tą rurę. No bo oczywiście okazało się, że okap ma być podłączony na wprost, a nie po jakichś ukosach. Powinna być taka właśnie metalowa zabudowa, jak częściowo jest, ale nie pasuje. Więc w połowie lipca ma przyjść do mnie tutaj i zabudować resztę, więc zobaczymy. No i tu mam kuchenkę, oczywiście kuchenkę mam już też nową. Jedzonko, kotełki mojej musi być. No i tu mam, widzicie, szafkę, która była po drugiej stronie. Bardzo się cieszę, bo przemontowałam, zmieniłam trochę układ i szafka mi się zmieściła między zlewem a kuchenką, więc mam taki roboczy blat. Jak widzicie, już tam ziemniory stoją i czekają na obieranie. No i tu mam komorę, zlew też zmieniłam, zostawiłam sobie jednokomorową, nie dwu, dlatego że dla mnie to jest bez sensu. Ja mam zmywarkę, z której oczywiście korzystam.
Więc wiecie, nie mam tych garów tak nie wiadomo ile. Na bieżąco coś tam, wiecie, można spokojnie zmyć. No i tu mam taki reling na podręczne rzeczy, oczywiście ręcznik, jakieś ściereczki, wiecie, coś, co się przydaje przy gotowaniu. No i zmywarkę, zmywarkę też zmieniłam, kupiłam dużo mniejszą, stwierdziłam, że nie jest mi potrzebny taki koń na dwanaście, wiecie, yy, kompletów, bo nasza rodzina nie jest jakoś to duża. Natomiast powiem Wam, w lecie, zanim zapełniła się ta duża zmywarka, no to fetorek taki czasami się unosił, więc stwierdziłam nie. Zmywarkę też po prostu musiałam już wymienić i zmieniłam na mniejszą. No i tym razem postawiłam, jak widzicie, na sprzęt w kolorze srebrnym. Przedtem miałam wszystko w bieli, więc zobaczymy, jak to będzie się, wiecie, na dłuższą metę użytkowało. No i tutaj mam już łazienkę, drzwi od łazienki też widzicie zupełnie nowiusieńkie. Podłogę w tej chwili mam taką, imituję panele, natomiast to są kafle. Każdy, kto pierwszy raz przychodzi do mnie do kuchni, zadaje mi pytanie, nie było Ci szkoda położyć paneli? Ja mówię, ale kochana, to nie są panele, to są kafle. Podobało mi się właśnie tak w formie paneli i tak mam też zrobione, tak mam też pociągnięty właśnie przedpokój, żeby wszystko było, wiecie, w jednym ciągu. Także ja jestem zadowolona. W kolejnym vlogu pewnie pokażę Wam łazienkę, co wymyśliłam, co się zmieniło. No i tutaj mam okienko z króciutką firaneczką. Oczywiście karnierz zmieniłam na metalowy, bo miałam tu drewniany z podwójnym, wiecie, podwójny był na firankę i na zasłonkę. Ja w kuchni nie wieszam zasłon, dlatego że ja mam tu dość małe okno. Nie mam też za bardzo miejsca na zasłony, więc stwierdziłam, że nie chcę. A w przyszłości po prostu myślę o tym, żeby założyć roletę. Także powiem Wam, że ja z kuchni jestem bardzo zadowolona. Mam dużo więcej miejsca, jest wszystko bardziej pod ręką. Także cieszę się, że to zrobiłam, no ale powiem Wam, że koszty jednak były ogromne, ale warto było. Mam kuchnię jaśniusieńką, tak jak lubię. I powiem Wam, że z przyjemnością spędzam tu mnóstwo czasu. Bardziej właśnie siedzę w kuchni niż w pokojach. Kochani, odezwę się do Was już przy obiedzie. No i obiadek podano. Dzisiaj mam ziemniaczki, kotlety mielone i do tego jest surówka z, w sumie sałatka z ogórków, rzodkiewki, szczypiorek, koperek. Także idę zajadać. Życzcie mi smacznego. Zobaczcie, ile poziomeczek. Tyle nazbierałam w ogrodzie. Cały duży kubeczek. No i za chwilę mam zamiar je podzielić i zrobić ze śmietaną i z cukrem. I zjeść. Powiem Wam, że pięknie pachną. Są bardzo smaczne, aromatyczne i soczyste. Więc idę się zabierać za robotę. No i jak widzicie, trzy miseczki już są.
Deser taki, wiecie, na podwieczorek, jak znalazł, miseczka poziomek z bitą śmietaną. Idę pałaszować. Zapach jest, powiem Wam, kochani, rewelacyjny. To nie takie poziomki, które, wiecie, kupicie na targu. Nie, nie, nie. To jednak z ogródka czy leśne, one mają zupełnie inny zapach. Także idę zajadać. Mnie na muffinki i muszę Wam powiedzieć, że wyglądają prześlicznie. Mój stary piekarnik jednak rzeczywiście był już do bani, a te równiusieńko jak z obrazka siedzą połowę czasu, więc zobaczymy, jak się upieką i jak będą wyglądały. Także chyba będę częściej jakieś ciacha piekła.
No i przyszłam, kochani, się z Wami pożegnać. Czas zakończyć tego vloga. Od taki, wiecie, zwykły, codzienny dzień ze mną. Trochę kłopotów, trochę szczęścia, trochę przyjemności. Ale wiadomo, że życie to nie tylko świat różami usłany. W każdym razie, jak widzicie, pogoda się trochę wyklarowała, słoneczko świeci, zrobiło się trochę cieplej, ale nie jest tak upalnie, jak było. W każdym razie dobrze, bo powiem Wam, że u mnie trawnika po prostu już nie ma. Jest jedno wielkie klepisko, wszystko jest wysuszone. Jak się chodzi po trawie, to ona aż chrzęści, jest tak sucha. Niby zapowiadają opad deszczu u nas, ale niestety, kochani, u mnie, ja nie pamiętam, kiedy deszcz padał, ale także jak możecie zobaczyć, klepisko, wszystko wysuszone, wyschnięte na wiór. No i czekam na jakieś opady deszczu z utęsknieniem, bo jednak przydałoby się trochę. Nie ma możliwości, słuchajcie, gdzieś nawet iść poplewić cokolwiek, bo no nie da rady wbić motyczki do ziemi. I tam z tyłu widzicie moja piękna hortensja, jakoś się jeszcze trzyma. I jak zwykle to jest taki, wiecie, zwykły, codzienny dzień z mojego życia. Dzisiaj akurat miałam dzień wolny, więc mogłam trochę odpocząć, narobić zaległości, posprzątać, coś ugotować, pójść na zakupy. No i wiecie, dzień się kończy. Także dzisiaj, kochani, ja Wam przesyłam moc buziaków i zobaczymy się już w kolejnym filmie kosmetycznym. Do zobaczenia, pa pa.